Witajcie panowie, z tej strony Ateńczyk, wasz ulubiony Jupiter. E, dzisiaj odcinek bonusowy, e, środowy. Dzisiaj nagrywam, dzisiaj wrzucam. E, szybki unboxing e, sobie zrobimy. Będzie to najdroższa gra, jaką do tej pory kupiłem, bo zapłaciłem za nią łącznie z przesyłką ponad pół tysiąca złotych, co uważam, że jest kwotą astronomiczną. E, no ale zaraz sobie zobaczymy, co tutaj w środku. Sama gra przybyła do mnie chyba z Chorwacji. E, zakup dosyć ryzykowny, bo cena bardzo dobra. Czy bardzo dobra? Bardzo wysoka, ale bardzo dobra, jak zaraz wam powiem, ile to mniej więcej jest warto, ile oczywiście to, co powinno być w środku, jest w środku. E, transakcja trochę podejrzana, bo kupiłem ją od chłopa, który miał zero komentarzy, zero opinii. E, no a gra, myślę, była mniej więcej o dwa razy za tania. No zobaczmy, co jest w środku. Ładnie zabezpieczone. Wyściółka, karton, papiery. A w środku znajduje się super. A, tutaj delikatne uszkodzenie, trudno. A, znajduje się pudełko, nie od byle jakiej gry, znaczy nie tylko pudełko, bo tutaj w środku też powinna znajdować się gra. Już patrzymy, czy, czy się znajduje. Będzie czym dupę podcierać. Um, no i zobaczmy, czy nie zostałem oszukany. Znajduje się gra Pokémon Emerald, gra, która no, jest piekielnie w cenie. Ostatnio nagrywałem o tym odcinek. Tam parę osób miauczało, płakało, że no jak to możliwe, że ja mam, jestem kolekcjonerem i kurczę, podrobione pudełko. No tak to, że po prostu e, no, na komplet nie było mnie stać, no i wolę po prostu patrzeć na, e, na ładne pudełko i tak się to ładnie prezentuje, wiedząc, że mam oryginalny kartridż, niż mieć gdzieś skitrany kartridż e, nie wiadomo gdzie. Zobaczmy, czy gra się uruchamia, na razie nie. Tutaj była wymieniona bateria, na czym mi zależało, chociaż to też byłem w stanie sobie zrobić sam. No nie ma informacji o dry baterii, więc znaczy, że bateria była wymieniona, trzyma napięcie, więc wszystko jest ok. A zależało mi na samym pudełku. Tam dużo osób miauczało, płakało, że jak to kurczę, nieoryginalne pudełko. Teraz oryginalne pudełko, co prawda w nie najlepszym stanie, ale trafia do kolekcji, więc ja mam już kupca na O L X-ie, więc za chwilę tą grę samą sprzedam za pięćset dwadzieścia złotych, czyli za tyle, ile kupiłem z E, z pudełkiem, no a pudełko ląduje w kolekcji. Myślę, że realnie zwiększa mi wartość e, gry o mniej więcej trzysta złotych. No co prawda brakuje mi wytłoczki, myślę, że sobie to, znaczy, no na pewno je znajdę. E, no instrukcji też na pewno będę polował, mam nadzieję, że kiedyś trafi. O tyle z mojej strony, dajcie znać w komentarzu, jaka była wasza najdroższa gra. E, no i widzimy się, mam nadzieję, że w sobotę.